Przeżywamy pierwszą niedzielę Wielkiego Postu i w Ewangelii wraz z Chrystusem udajemy się na pustynię, gdzie On kuszony jest trzykrotnie przez szatana. Każda jego odpowiedź, Jezusowa odpowiedź na kuszenie złego ducha może być dla nas doskonałą lekcją co do tego, jak przeżyć okres Wielkiego Postu i co zrobić, by ten Wielki Post przyniósł w naszym życiu duchowym jak największe owoce. Pierwsze kuszenie polegało na tym, że szatan zaproponował Jezusowi, by zamienił kamień w chleb. Jezus, odpowiadając, że nie samym chlebem żyje człowiek, wskazuje nam na wartość postu. Postu, który trzeba nam odkryć w tym szczególnym czasie liturgicznym. Drugie kuszenie złego ducha to wezwanie do tego, by przyjąć wszystkie bogactwa świata, by stać się panem tych rzeczy, które są wkoło, by stać się panem wszystkich królestw, by przygarnąć do siebie jak najwięcej. Jezus, odpychając tą pokusę, pokazuje, że nieważne jest to, co i ile posiadasz, ale tak naprawdę to, ile dzielisz się z innymi. Wskazuje na wartość jałmużny, która również jest wielkopostnym uczynkiem pobożnym. Wreszcie trzecie kuszenie, polegające na tym, by rzucił się z urwiska, ma wystawić Boga Ojca przez to na próbę. To pokazanie, że przecież Pan Bóg jest miłością, Pan Bóg nam pomaga, więc wystawianie Go na próbę jest tak naprawdę zuchwałym oczekiwaniem na Jego pomoc. Jezus nie skacze, jednocześnie pokazując, że Bóg owszem jest gotowy nam nieustannie pomagać, ale trzeba Go o to poprosić na modlitwie. To trzecia wskazówka Jezusa na czas Wielkiego Postu. Odkrywajmy wraz więc z mistrzem z Nazaretu, z tym, który dzisiaj jest na pustyni, wartość postu, modlitwy i jałmużny, trzech uczynków pobożnych. A Wielki Post, który przecież dopiero się rozpoczął, na pewno przyniesie upragnione duchowe owoce.